Mariusz Wiktoryn, IV wiek. Komentarz Galacjan, Oxford, Stephen Andrew Cooper, 2005 rok. Galacjanie zbaczają, ponieważ łączą Ewangelię wiary, która jest wiarą w Chrystusa, z judaizmem, na podstawie ich cielesnego zrozumienia, zachowują szabat i obrzezanie, jak i podobnie inne uczynki, które wybrali sobie z zakonu. Zdenerwowany przez te rzeczy, Paweł napisał list, chcąc ich poprawić i przyzwać ich z powrotem z judaizmu po to, by zachowywać wiarę w tylko jedynie Chrystusa i do tego, by mieć nadzieję zbawienia od Chrystusa, nadzieję Jego obietnic, gdyż nikt nie jest zbawiony w oparciu o uczynki prawa. Zatem, by ukrócić dodatki, które dodawali, Paweł przedstawia prawdę Jego Ewangelii. Galacjan 1:3-5. Łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa, który wydał samego siebie za grzechy nasze, aby nas wyzwolić z teraźniejszego wieku złego, według woli Boga i Ojca naszego, któremu chwała na wieki wieków. Amen. Zwróćmy uwagę na to, co apostoł robi w jego liście. On karci Galacjan i próbuje ich poprawić, po to, by mogli mieć wiarę w Chrystusa i patrzeć ku Niemu jedynie dla nadziei, nadziei wiecznej, dla przebaczenia grzechów i dla wszelkiej rzeczy. Robi to, by uchronić ich od wierzenia w to, że uczynki zakonu, szabat czy obrzezanie są dla nich korzystne. To dlatego modli się dla nich o pokój i łaskę od Boga na początku listu i potem dodaje od Chrystusa, jako że wszystkie rzeczy są w Chrystusie. On dowodzi, że wszystkie rzeczy są w Chrystusie i przez Chrystusa, gdy mówi, który wydał samego siebie za grzechy nasze, aby wyzwolić nas z obecnego złego wieku. Więc przez działanie dobroci Chrystusa, przez Jego łaskę, od Boga Ojca prawdziwie, ale przez cierpienie Chrystusa, On wyzwala nas z obecnego złego wieku i jesteśmy uwalniani przez Chrystusa, ale jest to moc Boża, od Boga. Oczywiście, do którego należy chwała przez całą wieczność. Zatem, jeżeli Bóg jest wieczny, Boża chwała trwa przez wieczność. I jest to także przez wolę Bożą, że Chrystus, odgrywając tajemnicę, dał samego siebie za nasze grzechy według Bożej woli, by wyzwolić nas wszystkich. Wyzwolenie jest przez Chrystusa, według Bożej woli. Jeżeli jest to przez Chrystusa, niczego więcej nie powinno się szukać. I te rzeczy, które dodawali Galacjanie, judaizm, uczynki zakonu, zachowywanie szabatu, obrzezanie, są bezużyteczne. Ponieważ to zostało dokonane dla nas przez Niego. Jest wielkim zdumieniem, że są prędko pochwyceni do innej Ewangelii. To jest, abyśmy wierzyli, że ten zwrot jest dla nas czymś dobrym i korzystnym, bo to jest tym, co znaczy Ewangelia. I byśmy skończyli na tym, że dołączymy do nauki judaizmu. Ale Ewangelia jest jedna i tylko jedna, by wierzyć, że Chrystus jest Synem Bożym, że Chrystus przez Jego mękę, wcielenie i zmartwychwstanie zapłacił za nasze wszystkie grzechy, pokonał śmierć i wygnał skażenie. To jest jedyna Ewangelia, co jest powodem tego, czemu Paweł dodaje, że nie ma żadnej innej. Jedyna Ewangelia, jaka jest, to ta, o której właśnie mówiliśmy, bo nie ma żadnej innej. Zbawienie nie jest zasłużone na podstawie uczynków. Ewangelia, to jest nasze zbawienie, nie jest oparta o zachowanie szabatu, ani obrzezanie. Galacjan 1:7. Chociaż innej nie ma. Są tylko pewni ludzie, którzy was niepokoją i chcą przekręcić Ewangelię Chrystusową.
Więc ci, którzy chcą, byś zachowywał, powiedzmy, szabat, nowie księżyca, obrzezanie i inne rzeczy, które są dokonywane przez uczynki i nakazują ci, by to czynić, tacy ludzie nie są w posiadaniu Ewangelii Chrystusa. To jest źródło ich celu, aby odwrócić cię od Ewangelii Chrystusa. Więcej, skoro uwierzyłeś w Chrystusa i uwierzyłeś, że wszystkie rzeczy, które są z Chrystusa, że ma się mieć dla nich nadzieję w Chrystusie, gdy opowiadają się za jakimiś innymi rzeczami, to próbują cię niepokoić. Galacjan 1, 13, 14. Słyszeliście bowiem o moim dawniejszym postępowaniu w żydostwie, że srodze prześladowałem zbór Boży i niszczyłem go, że prześcigłem żarliwości dla żydostwa wielu rówieśników mojego pokolenia, będąc nader gorliwym zwolennikiem moich ojczystych ustaw. Głównym sednem jego narracji autobiografii jest to, by pokazać, że nauczył się Ewangelii ani od istot ludzkich, ani przez ludzką istotę, ale od Boga i Jezusa Chrystusa. Ten fakt pomaga poczynić sprawę tego, że Galacjanie nie powinni myśleć inaczej. Nie powinni myśleć o żadnych dodatkach, aby były dodawane do Ewangelii. Ewangelia, którą dał im Paweł, jest tym. Osoba musi wziąć wiarę w Chrystusa i wierzyć, że sam Chrystus i nikt inny zapewnia zbawienie. I że zbawienie nie jest zapewnione w oparciu o uczynki, obrzezanie czy zachowywanie szabatu. To jest Ewangelia. Nic innego nie może być przyjęte ponad to, co Galacjanie już przyjęli. Powód jest oczywisty. Tak aby wierząc przez wiarę w Chrystusa, mogli zostać usprawiedliwieni w oparciu o wiarę, a nie uczynków zakonu. Aż do tego momentu relacja odnosi się do samego Pawła. Następnie następuje napomnienie, także narracja, dość skuteczna i znacząca dla tego, co chce osiągnąć Paweł, by poprawić Galacjan, że jeżeli podążają za judaizmem, to nie podążają za Ewangelią. Ewangelia jest prawdziwa i jedna, by mieć wiarę w Chrystusa i by być przez Niego usprawiedliwionym, nie na podstawie uczynków zakonu. Po tych punktach Paweł daje inne argumenty o tym, że usprawiedliwienie przychodzi w oparciu o Chrystusa, a nie przez zakon ani uczynki. Galacjan 2:10. Mieliśmy tylko pamiętać o ubogich, czym się też gorliwie zająłem i starałem się wykonać. Zatem przyszli do zgody ze sobą nawet w tej sprawie, że nadzieja zbawienia nie jest w dokonywaniu uczynków na rzecz ubogich. Ale o czym napomina Paweł i Barnaba? Żebyśmy pamiętali o ubogich. Nie byśmy poświęcali na nich nasz cały wysiłek, ale byśmy zapewnili im środki dla tych, którzy są pośród nas. Oni napominają tylko, byśmy zważali na ubogich. Nie byśmy pokładali nasze troski, nasze obawy i naszą własną siłę w tą sprawę, tak jakby od tego zależało trzymanie się naszego zbawienia. Galacjan 2, 15, 16. My jesteśmy Żydami z urodzenia, a nie grzesznikami z pogan. Wiedząc wszakże, że człowiek zostaje usprawiedliwiony nie z uczynków zakonu, a tylko przez wiarę w Chrystusa Jezusa. I myśmy w Chrystusa Jezusa uwierzyli, abyśmy zostali usprawiedliwieni z wiary w Chrystusa, a nie z uczynków zakonu, ponieważ z uczynków zakonu nie będzie usprawiedliwiony żaden człowiek. Oczywiście, ponieważ my wiemy, że ludzie nie są usprawiedliwieni w oparciu o uczynki zakonu, ale są usprawiedliwieni przez wiarę, wiarę w Jezusa Chrystusa. Więc skoro to wiemy, mówi Paweł, przyszliśmy do wiary w Chrystusa i wierzymy po to, byśmy byli usprawiedliwieni na podstawie wiary, nie uczynków zakonu. Wiedząc, że żadne ciało, to jest żadna istota ludzka, która jest w ciele, nie jest usprawiedliwiona w oparciu o uczynki zakonu. Więc wiedząc o tym, jeżeli uwierzyliśmy, że usprawiedliwienie przychodzi przez wiarę, to z pewnością jesteśmy odwodzeni, jeżeli teraz powracamy do judaizmu, z którego wyszliśmy po to, by być usprawiedliwieni nie na podstawie uczynków, lecz wiary.
i to wiary w Chrystusa, gdyż sama tylko wiara zapewnia usprawiedliwienie i uświęcenie. Zatem jakiekolwiek ciało, Żydzi czy ci z pogan, są usprawiedliwieni na podstawie wiary, nie uczynków ani zachowywania żydowskiego prawa. Galacjan 2,17. A jeśli szukając usprawiedliwienia w Chrystusie i my sami okazaliśmy się grzesznikami, to czy Chrystus jest sługą grzechu? Z pewnością nie. Z pewnością, ponieważ Żydzi są grzesznikami, a nie grzesznikami pochodzącymi z pogan. Gdy my, Żydzi, którzy utrzymujemy wiarę w Chrystusa, z tego właśnie powodu, że zrozumieliśmy, że żadna istota ludzka nie jest usprawiedliwiona w oparciu o uczynki zakonu. Gdy po tym przyjęciu wiary trwamy dalej w czynieniu tego, co czynią Żydzi, stajemy się grzesznikami. W naszym pragnieniu bycia usprawiedliwieni w Chrystusie podczas zachowywania uczynków zakonu, wraz z tym Chrystus staje się sługą grzechu. Chrystus, którego przyjęliśmy po to, by nie grzeszyć, zostaje uczyniony sługą grzechu. Jeżeli po przyjęciu powracamy do naszych grzechów, to jest do angażowania się w żydowski sposób życia. Galacjan 2,21. Nie odrzucam łaski Bożej, bo jeśli przez zakon jest sprawiedliwość, wtedy Chrystus daremnie umarł. Nie jestem niewdzięczny łasce Bożej, tak by po tym jak Bóg, który odkupił mnie przez Chrystusa i Chrystus, który złożył samego siebie z mojej przyczyny, bym powrócił do nadziei z zakonu, zlekceważył całą moją nadzieję w Chrystusa i wierzył w to, że jestem usprawiedliwiony na podstawie uczynków zakonu. To byłoby niewdzięcznością wobec tego, który zrobił dla mnie tak wiele, który dla mojej przyczyny wziąłby na siebie linię ognia, po to, by wyzwolić z grzechów, przez wzięcie ich kar na samego siebie. Galacjan 3,7. Z tego też możecie poznać, że ci, którzy są z wiary, są synami Abrahama. Nasieniu Abrahama zostało obiecane wiele rzeczy. Teraz sam Abraham został znaleziony akceptowalnym co do sprawiedliwości, w oparciu o jego wiarę. Wszyscy z tych, którzy stoją w oparciu o wiarę, są wtedy pośród dzieci Abrahama, jak często wykazałem. Cała tajemnica, która była ustanowiona przez Chrystusa, wymaga tylko wiary, gdyż wtedy będzie to uchwalone w naszym imieniu, dane dla naszego zmartwychwstania i wyzwolenia, jeżeli mamy nic poza wiarą w Chrystusa i w tajemnicę Chrystusa. Bo z takiego traktowania Abrahama boska rzeczywistość wyciąga się przed nami i daje nam korzyść z zauważenia, że istoty ludzkie będą usprawiedliwione na podstawie wiary, tak jak sprawiedliwość została policzona Abrahamowi wtedy, ponieważ miał wiarę. Zatem, jeżeli my mamy wiarę w Chrystusa i Jego całą tajemnicę, my także będziemy dziećmi Abrahama. To znaczy, że nasze całe życie zostanie policzone nam jako sprawiedliwe. Prawdziwie, Paweł dodał do tych zdań to, że tajemnica była wykonana dla Abrahama na podstawie tego, że istoty ludzkie będą usprawiedliwione na podstawie wiary. Oczywiście, wiary w Chrystusa. Galacjan 3:9. Tak więc ci, którzy są ludźmi wiary, dostępują błogosławieństwa z wierzącym Abrahamem. Oto co znaczy, że będą błogosławieni. Że zostanie im to przypisane jako sprawiedliwość i będą błogosławieni przez Boga. Teraz to, że będą błogosławieni przez Boga, znaczy, by być usprawiedliwionym. I by być usprawiedliwionym znaczy, by być wyzwolonym z niewoli zakonu. Zatem ci, którzy będą błogosławieni na podstawie wiary, będą błogosławieni, ponieważ Abraham był błogosławiony. Więc wiara jest wszystkim. Jak to się wiąże z Galacjanami? Oczywiście dlatego, że błogosławieństwo i usprawiedliwienie jest tylko na podstawie wiary, nie uczynków. W tej sprawie zostali sprowadzeni na manowce ci, którzy ponad wiarą w Jezusa Chrystusa, naszego Pana, którego przyjęli, utrzymują, że zakon i jego przepisy mają zostać dodane także.